Przychodzi moment, kiedy coś w środku ciebie zaczyna się cicho łamać. Nie jest to dramatyczne. Nie ma żadnych znaków ostrzegawczych. Po prostu pojawia się po długich nocach, wielokrotnych wysiłkach i uporczywej frustracji, że wszystko pozostaje takie samo. Próbujesz, prawda? Czytasz książki, medytujesz, manifestujesz, powtarzasz afirmacje i planujesz każdy krok z dyscypliną. Ale mimo to nic się nie zmienia. I zaczynasz się zastanawiać, dlaczego to nie działa. Odpowiedź nie leży na powierzchni. Nie chodzi o metody ani rytuały. Chodzi o energię, która za nimi stoi. Carl Jung powiedział, to, czemu się opierasz, nie tylko trwa, ale i rośnie. Próbujesz manifestować z zaciśniętymi pięściami, ale wszechświat lub twoja własna świadomość nie reaguje na napięcie. Reaguje na poddanie się. I nie chodzi o rezygnację. Chodzi o poddanie się temu, co jest prawdziwe w tobie. Ponieważ podczas gdy twój umysł mówi chcę, twoja wibracja krzyczy nie jestem wystarczający. A wszechświat reaguje na wibracje, a nie na słowa. Nauka potwierdza tę prawdę. Ludzkie ciało w stanie chronicznego stresu traci równowagę, stale uwalniając kortyzol, hormon, który utrzymuje nas w trybie obronnym. W tym stanie nie ma miejsca na kreatywność, intuicję ani prawdziwą zmianę. Biologia uniemożliwia cud. Nie chodzi więc o to, że jesteś zablokowany duchowo. Chodzi o to, że cały twój system nadal funkcjonuje w trybie przetrwania. A aby zamanifestować coś nowego, musisz najpierw uregulować ten system. To jest różnica między bieganiem a stawaniem się, między poszukiwaniem a przypominaniem sobie. To, co nazywasz blokadą, może być tylko odbiciem rozdartego ja, próbującego stworzyć przyszłość, podczas gdy wciąż dźwiga ciężar przeszłości. Dlatego zanim zapiszesz swoje kolejne pragnienie, zadaj sobie pytanie: która część mnie wciąż nie wierzy, że na to zasługuje? To pytanie, choć może być nieprzyjemne, może być punktem zwrotnym w twoim życiu. Nie chodzi o to, żeby robić więcej, chodzi o to, żeby przestać. Przestań się trzymać, udowadniać, gonić. I po raz pierwszy oddychaj świadomie i pozwól prawdzie wyjść na jaw. Bo dopiero kiedy przestajesz się opierać, twoja psychika zaczyna się reorganizować. Cień ujawnia się, a to, co wydawało się chaosem, staje się początkiem. Nie nowym poszukiwaniem, ale ponownym spotkaniem z tym, kim zawsze byłeś. I właśnie tam zaczyna się zmiana. Czy odczuwasz cichą udrękę, kiedy wyobrażasz sobie swoją przyszłość?
To uczucie nie jest intuicją, to twoja podświadomość krzyczy, że nadal nie wierzysz, że na to zasługujesz. Carl Jung powiedział: kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Życie nie wystawia cię na próbę, ono odzwierciedla to, co kryje się w twojej psychice. Afirmacje mogą brzmieć potężnie, ale jeśli nie mają wewnętrznych korzeni, są tylko pustymi echami. Wszechświat nie wybacza dysonansu między intencją a tożsamością. Podświadomość, jak wykazał Jung, nie jest siłą pasywną, ale aktywną strukturą, która kształtuje decyzje, wzorce emocjonalne, a nawet to, co uważasz za przeznaczenie. Mechanizm ten można również wyjaśnić za pomocą neuronauki. Kiedy mózg znajduje się w stanie ciągłej gotowości, napędzany strachem, niepokojem i niedostatkiem, aktywuje układ współczulny, wprowadzając nas w tryb przetrwania. W tym stanie kora przedczołowa, odpowiedzialna za świadome podejmowanie decyzji i planowanie, jest przytłoczona przez emocjonalną reaktywność. Oznacza to, że bez względu na to, jak bardzo pragniesz nowej rzeczywistości, twój umysł jest biologicznie uwarunkowany do powtarzania starego schematu. Co się więc zmienia? Ty się zatrzymujesz. Wyłączasz autopilota. Zamiast forsować pomysły i wizualizować wyniki, siadasz ze swoim strachem i rozszyfrowujesz jego przesłanie. Każde wahanie jest kodem, który domaga się uwagi. W tej ciszy twoja energia zaczyna dostrajać się do nowego kanału, kanału zaufania. Nie jest to bierność, to aktywna obecność. To moment, w którym porzucasz romantyczną walkę i akceptujesz rzeczywistość uzdrowienia. Najpierw swój wewnętrzny świat, a potem skutki zewnętrzne. Kiedy decydujesz się słuchać swojej psychiki szczerze, bez osądzania, ona odpowiada ci jasnością. Ta przerwa, której się obawiasz, może być w rzeczywistości początkiem twojego prawdziwego wyrównania. Badania nad medytacją pokazują na przykład, że praktykowanie słuchania wewnętrznego przez piętnaście minut dziennie już znacznie obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu. To nie jest ezoteryka, to biologia emocjonalna. A kiedy twoja biologia dostosowuje się do twoich intencji, wszechświat, a raczej twoja własna świadomość, w końcu znajduje przestrzeń do zamanifestowania nowej rzeczywistości. Wtedy przestajesz gonić i zaczynasz przyciągać, nie wysiłkiem, ale wewnętrzną spójnością. Po ciszy poddania się nie następuje natychmiastowa ulga. Nadchodzi pustka.
Dziwna przestrzeń bez odpowiedzi, gdzie świat zewnętrzny wydaje się zamrożony, ale wnętrze wrze. Carl Jung nazwał ten okres twórczą pustką, przerwą między starym ja, które się rozpadło, a nowym ja, które jeszcze się nie narodziło. Ta przestrzeń jest niepokojąca, ponieważ nie ma dowodów, nie ma oklasków, nie ma gwarancji. Jest to tylko wymóg wiary. Budzisz się i wszystko wydaje się takie samo, ale to, co się zmieniło, jest niewidoczne. Twoja dusza się reorganizuje. Twój układ nerwowy leczy się po latach w stanie gotowości. A proces ten jest tak cichy, że twoje ego, spragnione kontroli, mówi: nic nie działa. I właśnie w tym momencie wielu sabotuje samych siebie. Wracają do biegania, forsowania się, szukania okruchów uznania. Ale pustka nie jest karą, jest ciążą. To właśnie w niej uczysz się utrzymywać swoją częstotliwość, zanim pojawią się rezultaty. Neurobiologia potwierdza, mózg potrzebuje powtarzalności i bezpieczeństwa emocjonalnego, aby stworzyć nowe wzorce. A to wymaga przestrzeni. Pozwolenie na pustkę jest radykalnym działaniem. To spojrzenie na brak i wybór, by nie wypełniać go rozrywkami. To zaakceptowanie, że coś jeszcze nie nadeszło, ale świadomość, że nadchodzi. To zaufanie, że nie stoisz w miejscu, tylko jesteś przygotowywany. Oto test. Czy potrafisz poczuć się spełnionym, zanim to zobaczysz? Czy potrafisz doświadczyć obfitości, zanim jakikolwiek grosz trafi na twoje konto? Czy potrafisz poczuć miłość, zanim ktoś ci ją wyzna? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to nie tylko manifestujesz, skracasz czas. Większość ludzi nie przechodzi przez te drzwi, ponieważ wymaga to emocjonalnej dojrzałości. Jung wyraził to jasno. Bez integracji cienia nie ma indywidualizacji. Oznacza to, że jeśli nadal potrzebujesz znaków, aby uwierzyć, nadal jesteś przywiązany do obrazu, a nie do istoty. W tym stanie przyciągasz tylko to, co odzwierciedla twoje braki. Ale jeśli przejdziesz przez pustkę, nie poddając się rozpaczy, coś się zmieni. Podświadomość przestaje stawiać opór, twoja energia się stabilizuje, a życie odpowiada tym, co jest już spójne z twoją nową tożsamością. To nie jest cud, to zgodność wibracji. Nie czekasz, stajesz się, a to zmienia wszystko. Gdy przechodzisz przez pustkę, odkrywasz, że prawdziwa manifestacja nie polega na tworzeniu nowego życia, ale na zintegrowaniu życia, którego unikałeś w sobie. Nie chodzi o to, aby chcieć więcej, ale o to, aby przyjąć to, co zostało odrzucone.
Carl Jung nazwał to cieniem, wszystkim tym, co ukryłeś, stłumiłeś lub zignorowałeś z obawy, że nie zostaniesz zaakceptowany. A to, co najtrudniej jest zaakceptować, zazwyczaj najbardziej domaga się uwagi. Większość ludzi myli obsesję z działaniem. Ponownie czytają rozmowy, sprawdzają powiadomienia, powtarzają afirmacje, ale to nie jest manifestacja, to niepokój przebrany za duchowość. Jung nauczył nas, że to, co nie jest zintegrowane, staje się przeznaczeniem. Oznacza to, że jeśli nie pogodzisz się ze swoją ciemną stroną, będzie ona nieświadomie kierować twoim życiem. Dlatego nawet po osiągnięciu sukcesów nadal odczuwasz tę samą pustkę. Ponieważ to nie rzeczywistość zewnętrzna napędza zmianę, to wewnętrzna akceptacja. Prawdziwy przełom następuje, gdy pozwolisz sobie czuć, nie uciekając. Kiedy zrozumiesz, że każde obsesyjne pragnienie miłości, pieniędzy lub uznania nie jest celem samym w sobie, ale odzwierciedleniem emocjonalnej rany. Pragniemy bezpieczeństwa, ponieważ nadal czujemy zagrożenie. Pragniemy sukcesu, ponieważ nadal wierzymy, że jesteśmy niewystarczający. To nie jest słabość, to ludzkość. Ale ignorowanie tego oznacza życie w cyklu powtórzeń. Badania psychologiczne pokazują, że kiedy zaczynamy świadomie akceptować nasze stłumione emocje, aktywność mózgu w obszarach związanych z bólem emocjonalnym zmniejsza się. Oznacza to, że samouznanie jest już krokiem w kierunku uzdrowienia, a w tym uzdrowieniu przestajesz szukać połowy i zaczynasz wibrować w całości. Wibracja pełni nie woła, ona przyciąga. Nie błagasz już o uwagę, stajesz się obecnością. Manifestacja nie jest sztuczką umysłową, jest konsekwencją spójności energetycznej. Kiedy twoje ciało, umysł i emocje wibrują w harmonii, wszechświat odpowiada, ponieważ nie próbujesz już przekonać świata. Już przekonałeś się, kim jesteś, a życie tylko odzwierciedla to uznanie. To jest prawdziwy magnetyzm. To nie jest wysiłek. To ugruntowana tożsamość. To dusza integrująca się z samą sobą, bez pośpiechu, bez maski, tylko z prawdą. Być może wielokrotnie słyszałeś, że to świat cię powstrzymuje. Ale co, jeśli to ty? Jung powiedział, że całkowita akceptacja siebie jest najstraszniejszą rzeczą, jaką może zrobić człowiek, ponieważ wymaga to zmierzenia się z częścią siebie, którą ukrywasz nawet przed samym sobą. Tą, która wierzy, że musisz cierpieć, aby zasłużyć na miłość, że musisz udowodnić swoją wartość, aby być kochanym.
I dopóki ta część będzie miała nad tobą kontrolę, będziesz sabotować to, czego pragniesz. To jest paradoks manifestacji. Nie przyciągasz tego, czego pragniesz, ale to, na co według twojej podświadomości zasługujesz. Nie ma znaczenia, jak często powtarzasz „jestem wystarczający”, jeśli w głębi duszy nadal czujesz, że tak nie jest. Fizyka kwantowa sugeruje, że obserwator zmienia obserwowaną rzeczywistość. Ale jeśli obserwator jest rozdarty, rzeczywistość również będzie rozdarta. Twoje życie staje się wtedy walką między intencją a wibracjami. I to właśnie w tym konflikcie gubią się twoje pragnienia. Rozwiązaniem nie jest robienie więcej, ale bycie innym, bycie całością. Wymaga to szczerego przeglądu swojego samooceny. Czy nadal działasz jak ktoś, kto przetrwa, błaga, przekonuje? A może już żyjesz jako ten, kim po prostu jesteś? Różnica nie leży w słowach, ale w energii, która je podtrzymuje. A wszechświat reaguje na wibracje, a nie na desperację. Badania nad emocjonalną neurologią pokazują, że samoakceptacja aktywuje obszary mózgu związane ze spokojem i samoregulacją. Potwierdza to, że transformacja nie jest tylko koncepcją duchową. Jest to proces biologiczny. Kiedy przestajesz walczyć z samym sobą, całe twoje ciało zaczyna działać na częstotliwości zaufania. A ta częstotliwość jest magnetyczna. Większość ludzi spędza całe życie w pogoni za czymś, co rozwiązałoby wszystkie ich problemy. Ale to, co rozwiązuje wszystko, to przestać uciekać przed samym sobą. Ponieważ kiedy całkowicie akceptujesz siebie, nie ma już sprzeczności między tym, o co prosisz, a tym, co wibruje. I wtedy rzeczywistość się zmienia, ponieważ nie ma już wewnętrznego oporu. Jest spójność, jest gotowość. Nie chodzi o to, żeby coś sprawić. Chodzi o to, żeby stać się tym, kto już może to otrzymać. To nie jest magia. To dojrzałość energetyczna. To ty sam stajesz się swoim własnym odblokowaniem, nie manifestujesz. Przypominasz sobie. To nie jest proces tworzenia, to proces powrotu. Carl Jung nie pozostawił nam recept na osiągnięcie sukcesu. Dał nam lustra. Lustra, które ujawniają to, o czym zapomnieliśmy, że jesteśmy. Największym złudzeniem współczesnego życia jest przekonanie, że musimy coś zbudować, aby być kompletnymi. Tymczasem w rzeczywistości wszystko, czego potrzebujemy, to pozbyć się warstw, które oddzieliły nas od samych siebie.
Na drodze do indywidualizacji nie ma wystarczających zewnętrznych osiągnięć, aby wypełnić wewnętrzną pustkę, która rodzi się z odłączenia. Prawdziwa praca nie polega na wspinaniu się w górę, ale na schodzeniu w głąb siebie. Nie chodzi o gromadzenie, ale o odpuszczanie. Nie chodzi o wymyślanie nowej wersji, ale o rozpoznanie oryginalnej. A to wymaga odwagi. Odwagi, by przestać biec, przestać walczyć, przestać udawać. Bo kiedy milczysz, przemawia dusza, a ona zawsze wiedziała. Badania neurologiczne pokazują, że ciągła praktyka samoobserwacji w połączeniu z celowym wyciszeniem aktywuje układ przywspółczulny, obniżając poziom kortyzolu i stabilizując układ limbiczny, centrum emocji. To nie tylko poprawia zdrowie psychiczne, ale także tworzy środowisko neurochemiczne, w którym możliwe są wgląd i samoregulacja. To nie magia, to nauka zastosowana do duszy. Nie trafiłeś tu przez przypadek. Jest w tobie coś, co rozpoznało tę częstotliwość. Nie ignoruj tego. Napisz w komentarzu: przypomniałem sobie. Ten prosty gest pełni rolę psychologicznego pieczęci, cichego przymierza z tą częścią ciebie, która jest gotowa, aby powrócić. A jeśli ta wiadomość poruszyła cię głęboko, rozważ wsparcie tego kanału dowolną kwotą. Ponieważ to, czego tu doświadczyłeś, nie było tylko treścią. To był rytuał, wspomnienie, powrót. Nie do wydajności, ale do obecności, nie do iluzji, ale do istoty. Nie jesteś spóźniony, nie jesteś zepsuty. Byłeś tylko uśpiony. A teraz w końcu sobie przypomniałeś. Witaj z powrotem.